Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was bardzo serdecznie 2 maja w pierwszy czwartek miesiąca. Dzisiaj usłyszymy dalszą część Ewangelii według Świętego Jana. Jest to rozdział 15, wersety od 9 do 12. Posłuchajmy. Jeszua powiedział do swoich Talmidim: Jak mój Ojciec mnie ukochał, tak i ja was ukochałem. Więc pozostańcie w mojej miłości. Jeśli będziecie przestrzegać moich nakazów, pozostaniecie w mojej miłości, tak jak ja przestrzegałem nakazów mojego Ojca i pozostaję w Jego miłości. Powiedziałem wam to, aby moja radość była w was i aby wasza radość była pełna. To jest mój nakaz, abyście wytrwale kochali się wzajemnie, tak jak ja was ukochałem. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Kochani, przyznam się, że przeczytałem o jedno zdanie za dużo, ale myślę, że tego zdania, tej myśli Jezusowej nigdy za dużo. To jest mój nakaz, abyście się kochali wzajemnie, tak jak ja was ukochałem. Oczywiście nigdy dość powtarzać to sobie, byśmy się tak kochali, jak ukochał nas Jezus. Jest to trudne, ale to jest nakaz Pana Jezusa. Natomiast nie uda nam się wytrwać w tym nakazie, czy w ogóle nawet go dotknąć, tego nakazu, takiej miłości do ludzi, jak nas ukochał Bóg, właśnie jeśli nie będziemy pogłębiali tego, o czym nam Pan Jezus powiedział w pierwszym zdaniu dzisiejszej Ewangelii. Jak mój Ojciec mnie ukochał, tak i ja was ukochałem. Więc pozostańcie w mojej miłości. Moi drodzy, to wszystko Pan Jezus mówi w kontekście tego wczorajszego krzewu winnego, tej winnej latorośli. Też w niedzielę o tym mówiliśmy, była o tym Ewangelia, o tym właśnie, że Ojciec jest ogrodnikiem, my jesteśmy tą latoroślą, Chrystus jest tym pniem, z którego wyrastamy. I od razu po tej alegorii, po tym porównaniu nas do tego krzewu, Chrystus mówi o trwaniu, czyli tak jak ta gałązka ma wytrwać, ma być wszczepiona w ten pień, tak my jesteśmy wszczepieni w miłość Boga, miłość Syna do nas, a Syn jest wszczepiony w miłość Ojca. I co? I mówi do nas Jezus: pozostańcie w mojej miłości. Powtarza to tutaj kilka razy. Pozostańcie w mojej miłości, tak jak ja pozostaję w miłości mojego Ojca. Pozostańcie w mojej miłości, to znaczy nie wychodźcie z tej przestrzeni, której tak mocno jesteście ukochani. Nie wychodźcie z tej przestrzeni, pozostańcie w tej przestrzeni. To by znaczyło, moi drodzy, że my możemy uciec z tej przestrzeni, możemy. Nie trzeba chyba nikogo przekonywać, że na świecie widać to gołym okiem. Może to nawet widzisz w twojej rodzinie, jak ktoś uciekł z tej przestrzeni Boga i błąka się, i cierpi, a ty nie wiesz, jak mu pomóc. To znaczy wiesz, bo jesteś osobą wierzącą, bo doświadczasz właśnie tego deszczu łask, tego też szalomu, o którym słuchaliśmy w ostatnich dniach w Ewangelii, ale ten człowiek nie chce wejść, nie chce wejść w tą przestrzeń, w to pozostanie w miłości i dlatego doświadcza tej trudności, doświadcza tego braku, tej pustki, tego niepokoju, w przeróżny sposób możemy to nazywać również smutkiem, dlatego że Pan Jezus dzisiaj mówi o tym, że mamy pozostać i przestrzegać Jego nakazów, tak jak On przestrzegał nakazów Jego Ojca. Bo to znaczy tak jakby, może to tak spróbujmy zobrazować, jakby rodzic mówił swojemu dziecku: nie jedz tych rzeczy, bo one ci zaszkodzą, bo są trujące. Jakby pozostań w tych moich nakazach, nie jedz tego, bo to jest trujące. I teraz jakby konsekwencją tego niejedzenia będzie twoje zdrowie i radość. Po to ci to mówię, po to ci daję ten nakaz. Albo nie baw się z prądem, nie baw się ogniem. Mówimy wielokrotnie małym dzieciom, powtarzamy, nie wolno ci, to jest mój nakaz. Po co? Po to, by twoje zdrowie było uchronione, by twoja radość była zachowana. Bo żadna matka, żaden ojciec, żadna babcia, dziadek i tak dalej, wszyscy, którzy kochają, Nie cieszą się, niedobre słowo, cierpią, kiedy widzą ból tego ukochanego dziecka krewnego. Więc Pan Jezus dlatego mówi, że pozostańcie w mojej miłości, w przestrzeganiu moich nakazów. Pozostańcie. Po co? Po to, że powiedziałem wam to, Pan Jezus mówi w ostatnim zdaniu, powiedziałem wam to, aby moja radość była w was i aby radość wasza była pełna. Po to wam o tym powiedziałem. Jesteście zanurzeni w miłości, od was zależy, czy będziecie jej doświadczać, czy będziecie przestrzegać tych zdań, kolejnych zdań nasączonych miłością, czy konkretnymi jakimiś wskazówkami. I to was będzie prowadziło do radości, do pełnej radości. Kochani, nauka Pana Boga jest logiczna i wcale nie jest trudna w zrozumieniu. Ona jest trudniejsza w wypełnieniu, to fakt, ale my jej nie wypełniamy sami. My mamy Ducha Świętego. O tym będzie pewnie też w najbliższych tygodniach, dlatego że powolutku będziemy czekali na Pięćdziesiątnicę, zesłanie Ducha Świętego. Chrystus będzie nas i prowadzi nas krok po kroku, ale odsłania nam to. To nie jest trudne do zrozumienia, naprawdę. Jedyna trudność to jest w naszej woli. Czy my to chcemy przyjąć? Czy my to już z góry odrzucamy i mówimy, nie, nie, my sobie sami poukładamy nasze życie, dobrze? Dziękuję za wasze moralne wywody, duchowe, czy jakkolwiek je nazwiecie. No to już jest inny temat. To tutaj nawet gdyby to zostało napisane złotymi literami i powieszone na najwyższej górze świata, żeby każdy to zobaczył, to jeśli ktoś nie chce i odwróci się plecami, to naprawdę ani złote litery, ani najwyższa góra świata, z której będzie widoczna Księga Ewangelii, nie pomoże na zatwardziały umysł i serce, na głupotę ludzką po prostu. Dopiero czasami łzy i cierpienie dopiero nieraz skłaniają kogoś, że jego harde serce jednak się ugina przed tą nauką, która przychodzi w taki łagodny sposób, taki słodki sposób. My tu czytamy o miłości. Chrystus mówi, pozostańcie w mojej miłości. To jest coś niesamowicie pięknego.
Wytrwajmy więc w tej miłości. Drugi dzień maja, wytrwajmy też w tej, jako synowie, jako córki, w miłowaniu Matki naszej, Mamy Maryi. A więc pamiętajcie o nabożeństwie majowym, o tym, by jej w tym miesiącu w sposób szczególny z całym Kościołem oddawać cześć, chwałę, śpiewać chwalcie łąki umajone, być na nabożeństwie, modlić się litanią loretańską. Prośmy o łaski, prośmy, póki mamy ten czas. Niebo, Pan Bóg jest hojny, tylko mówi: wytrwajcie w miłości mojej, też dopowiedzmy w miłości mojej Matki Maryi. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Bardzo wam dziękuję, życzę wam dobrego, błogosławionego dnia. Proszę też dzisiaj, pamiętajcie, jest pierwszy czwartek miesiąca, o modlitwie za kapłanów, o nowe powołania kapłańskie. Zwłaszcza, że wielu maturzystów już niebawem będzie pisało maturę, a potem decydowało o tym też, którymi drogami pójść. Wesprzyjmy ich naszą modlitwą. Z Panem Bogiem i do jutra, jeśli Bóg da.